Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapkami. Dawno nie było odcinka zdrapkowego i postanowiłam taki nagrać. Co tutaj mamy? Ogólnie zdrapeczki mam za kwotę 27 zł. Mamy tutaj kółko i krzyżyk. Mamy kieszonkowe. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy czarnego kota za złotóweczkę, teraz zdrapeczki za 2, super wabank. Szczęśliwa siódemka. Tutaj mamy kolejną zdrapeczkę. Tutaj mamy Polska, Polska. Obie za piątaka. I tutaj mamy owocową eksplozję. Już mam kilka zdrapanych, zostały jeszcze tylko 4. I może od tej zdrapeczki zaczniemy sobie, słuchajcie. To są zdrapki, które ja podłożę sobie tutaj zeszyt, żeby się lepiej drapało. To są zdrapki, które zostały kupione nad morzem w Stegnie. I cóż tutaj mamy jeszcze do wydrapania? Zobaczymy, czy zdrapki nadmorskie przyniosą szczęście, czy też nie. Tutaj mamy tak. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Już dawno, dawno nie było takiego zdrapkowego odcinka, ale to też powiem Wam, że nawet nie było kiedy. Teraz cała ta pandemia i człowiek, wiecie, niekoniecznie skupiał się, tutaj mamy truskawkę, skupiał się na kupowaniu zdrapek, były ważniejsze inne rzeczy, także no cóż. I teraz jeszcze zostały nam dwie, czyli mamy melona i jabłko i zobaczymy melon i jabłko, melon, melon, melon i jabłko, jabłko i tutaj mamy też jabłka. I zobaczymy, co się kryje. Na pewno mniej jak 3 złote się nie kryje. No ale mamy trójeczkę. Dobra, jedziemy dalej. Kolejne już na przodzie mam zdrapeczkę Wabank i twoja liczba to... Kiepsko mi się coś tym zdrapuje, słuchajcie. Kiepsko mi się zdrapuje. Poszłam sobie po monetę. Zobaczymy, czy będzie lepiej. Mamy 14 i szukamy 14. Mamy 29, 26, 28, trzecia gra, 22, 30. Co tutaj się kryje? 27, czwarta gra, 21, 20, wszystko w pobliżu, 24, 23 i tutaj mamy ostatnią szansę, 18, 12 blisko, 16 blisko, 17 blisko i 25 niestety nie. Zobaczymy jeszcze tylko cyfry kontrolne, znaczy literki kontrolne. No niestety nie udało się. Bierzemy drugie wabank. Twoja liczba to 16. I szukamy. Tu mamy 28, w drugiej grze mamy 13, 12, trzecia gra 11, 14, 25, wszystko blisko, słuchajcie, 24, 20, 30 i 19. I kolejne mamy 22, coś mi się trzęsie, 23, 17 blisko, 15 blisko i 21 blisko. I niestety też różne literki kontrolne. Szczęśliwa siódemka, wygrywające. Może zaczniemy od bonusa. Niestety mamy księżyc, szukaliśmy podkowy i nasze wygrywające to 26 i 15. Zobaczymy, mamy 13. Dawno nie drapałam, to powiem Wam, że teraz nie wiem, w którym miejscu drapać, żeby za dużo nie wydrapać od razu. 19, 30, 28, 29, 16, 11 i 12. Niestety nie ma. Kolejna siódemeczka. Najpierw bonus, mamy słońce. U nas dzisiaj akurat jest pochmurnie za oknem. 30 i 16 szukamy. 28, 12, 22, 13, 21, 11, 14 i 15. Niestety wszystko obok, obok, obok. No, niestety. Tutaj mamy kółko i krzyżyk i zdrapujemy, zobaczymy, co tu będzie. Krzyżyk, kółko, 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 krzyżyk, kółko i ostatni krzyżyk, krzyżyk. Niestety. Mamy kółko. Boże. Tutaj mamy kółeczko w dolnej linii i jaka wygrana? 2 złote. No, lepszy ryc niż nic, jak to powiadają. Bierzemy kolejne i sprawdzamy kółko, krzyżyk, kółko, kolejne kółko, krzyżyk, krzyżyk. I teraz fajnie by było, gdyby coś nam się tutaj No niestety, ani w jedną, ani w drugą, ani w trzecią stronę. A jaka była wygrana? 150 zł. No to nawet ładna wygrana by była, słuchajcie. I tutaj kieszonkowe szukamy banknotów. Tak jak mówię, dawno, o, mamy jeden plik. Zapomniałam, jak to się i gdzie to się drapie. O, czyli mamy dwa złocisze. No, nie najgorzej. Kolejna zdrapeczka kieszonkowego. I co tutaj mamy? Samolot nie, wiśnie też nie. I tutaj mamy worek. Niestety nie. A było tak pięknie. Tutaj mamy czarnego kota. I cóż tutaj szukamy? Tych samych kwot bądź łapkę albo kotka. Zobaczymy, co tutaj mamy. 13 tysięcy, 10 złotych. Już chyba coś widzę, że nie będzie. 200 złotych, 13 tysięcy. To by było zbyt piękne, żeby mogło być prawdziwe. 10 złotych. I tutaj chyba już będzie co innego. 200, tak. Już widziałam po literkach kontrolnych, że nic z tego nie będzie. Kolejne mamy zdrapeczkę, również czarnego kota. I co mamy? Złotówkę. Jest szansa na złotówkę, chociaż na to, żeby się ta zdrapeczka zwróciła. Złotówka. Małe usterki. Zobaczymy, czy złotóweczka chociaż nam się zwróci. O, 50, 50. I niestety. Czar prysł, słuchajcie. I teraz mamy jeszcze dwie zdrapki za 5 zł. Zobaczymy tutaj. W tej zdrapeczce mamy liczby wygrywające. Nie miałam chyba nigdy tej zdrapki. 3, 35, 12 i 2. I szukamy. 4, czyli obok, 22 blisko, 31 blisko, 33 blisko, 25 blisko. Tutaj mamy 1 <laughs> całkiem blisko, 24, 14, 7 i 21. I niestety nie ma. I ostatnia zdrapeczka Polska, Polska. I cóż tutaj mamy? Jeśli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka, którą mamy z wygrywających, <clears throat> wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź motylka i wygraj przypisaną kwotę. Wygrane sumują się. Zobaczymy, słuchajcie, co tutaj mamy. 8, 34, 11 i 16. I teraz szukamy, czy coś będzie. 32 blisko, 17 także blisko, 4, 7 blisko, 15. Tutaj mamy 33 też blisko, 27 niedaleko, 29, 8 mamy, czyli na pewno piątal się już zwrócił. I tutaj mamy 12, czyli co będzie pod ósemeczką? No mamy 5 zł, także nie jest, słuchajcie, najgorzej. Czyli co? Czyli podsumowanie. Małe podsumowanie. Tutaj mamy piątaka, tu mamy 3 zł, czyli 8, tutaj 2, czyli mamy 10 i 12. Czyli, moi drodzy, na 27 zł 12 jest wygranych, czyli jestem 15 w plecy. Były to zdrapki nadmorskie ze Stegny, kupione w sklepie Polo Market. No niestety nie przyniosły takiej puli, jaką bym chciała, ale może być i to, także jest na kolejne drapanie. Ja dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, papa.